Dzień dobry maturzyści, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie zadanie dotyczące takich matematycznych kwestii w geografii Polski. I słuchajcie, to jest zadanie takie wystandaryzowane, które zawsze jest robione na początku, jako pierwsze, jedno z pierwszych zadań, z pierwszych zagadnień, które należy znać podchodząc w ogóle do tematu geografii Polski. A znać je musicie, czyli musicie koniecznie znać współrzędne tych skrajnych punktów Polski. I polecenie brzmi: poniżej wymieniono powiaty, w których znajdują się miejsca będące najdalej wysuniętymi punktami lądowej części Polski oraz współrzędne geograficzne. No i teraz tak, mamy tutaj powiat pucki, bieszczadzki, hrubieszowski i gryficki. No i teraz słuchajcie. Powiat pucki, no to musimy pamiętać, że to jest ten powiat, który jest najbardziej wysunięty na północ. I to jest raczej rzecz oczywista. Bieszczadzki to będzie ten najbardziej wysunięty na południe, hrubieszowski najbardziej wysunięty na wschód, tak? I gryficki, gryfiński, o tak powinno być poprawnie, najbardziej wysunięty na zachód. Więc to już wiemy. No i teraz jakie mamy dalsze polecenie? Ono brzmi w ten sposób. Przyporządkuj wymienionym powiatom od A do D współrzędne geograficzne spośród tych najdalej wysuniętych punktów lądowej części Polski, które leżą na ich obszarze. No dobra, to zabieramy się za to zadanie. No i teraz tak. Pierwszy bierzemy na tapetę Pucki i tutaj sobie możemy też napisać tak dla nas tylko informacyjnie, że jest to N. Bierzemy to, co jest najbardziej na północ. A co jest najbardziej na północ? No to już widzimy po tych współrzędnych, tak, że ewidentnie jest to pięćdziesiąt cztery stopnie pięćdziesiąt minut szerokości geograficznej północnej, czyli wpisujemy trójeczkę. Idziemy dalej, dalej widzimy, że jest Bieszczadzki, więc jest to południe. Teraz szukamy na południe, czyli zwracamy uwagę oczywiście na szerokość geograficzną, tak samo jak w przypadku tego pierwszego punktu i wybieramy czterdzieści dziewięć stopni N, czyli wpisujemy jedyneczkę. Idąc sobie dalej, my musimy teraz szukać tego punktu, który jest najbardziej wysunięty na wschód, więc tutaj bierzemy pod uwagę już długość geograficzną. A to, co najbardziej na wschód wysunięte, to dwadzieścia cztery stopnie i dziewięć minut E, czyli nasza piąteczka. No i na koniec, kiedy szukamy miejscowości tej najbardziej na zachód wysuniętej, to też bierzemy pod uwagę długość geograficzną i to będzie czternaście stopni zero siedem E. Tak, i tutaj wpisujemy sobie dwójeczkę. No i teraz tak naprawdę rozwiązaliśmy pierwszą część tego zadania. Następnie idziemy do drugiej. Tutaj musimy dokonać obliczeń. Oblicz rozciągłość południkową Polski, wynik podaj w stopniach oraz kilometrach.
Dobra, to teraz tak, od razu tak z lekka przypomnę, że to się ludziom myli. Żeby Wam się nie myliło, to ja może postaram się sporządzić taki rysunek, żeby tutaj nie było wątpliwości. Jeżeli mamy obliczyć rozciągłość południkową, czyli rozciągłość po południku, to znaczy, że musimy mieć tutaj punkt zaczepienia jakiś i tutaj punkt zaczepienia, tak? A nas interesuje różnica między tymi dwoma punktami. Czyli de facto musimy znać wartości szerokości geograficznych tych skrajnych. Więc możemy sobie tutaj wrócić do tego zadania wyżej. Interesuje nas to pięćdziesiąt cztery stopni pięćdziesiąt minut N. To jest ta wartość tutaj na północy. Tak? I na południu interesuje nas czterdzieści dziewięć stopni, też oczywiście N. Dobra. I teraz tak, jaka jest różnica wartości między nimi? No słuchajcie, no to tutaj trzeba sobie wziąć kalkulator do pomocy, to nie będzie trudne. Ale pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić, żeby znaleźć różnicę e, tych szerokości geograficznych, tak, no to musimy dokonać odejmowania, czyli po prostu pięćdziesiąt cztery stopnie i pięćdziesiąt minut N odjąć czterdzieści dziewięć stopni i zero, zero N. Tak, i jak dokonuj-, dokonujemy tutaj podsumowania, to wychodzi nam pięć stopni i pięćdziesiąt minut. I to jest rozciągłość. Tutaj nie podajemy żadnego kierunku geograficznego, no bo to po prostu jest długość zmierzona w stopniach, tak? E, idziemy po łuku południka. No i teraz zobaczcie, czyli tą wartość, tak, powinniśmy tak naprawdę wpisać tutaj, te pięć stopni, a tak może trochę się rozpędziłam z tym pisaniem, pięć stopni i pięćdziesiąt minut, tak, w tym miejscu, no bo tego od nas na maturze będą oczekiwali, żeby było we właściwym miejscu. No i teraz wynik w kilometrach. Tutaj pamiętajcie, że musimy przyjąć takie założenie i to już sobie warto po prostu, e, pamiętać i warto gdzieś w głowie poukładać. Może zmienię kolor, żeby to było tak lepiej widoczne, e, że jeżeli bierzemy pod uwagę jeden stopień kątowy, tak, to w przełożeniu na kilometry to będzie sto jedenaście przecinek dwa kilometra. Tak to się najczęściej podaje. Jeżeli bierzemy pod uwagę minutki, e, kątowe, to tutaj jest takie przełożenie, że jest to jeden przecinek osiemdziesiąt pięć kilometra. I to sobie warto zapamiętać, bo tego nikt Wam na maturze nie poda. No dobra, ale, e, wracajmy sobie może do naszego kolorku poprzedniego. I teraz tak, co robimy? Wykonujemy proste mnożenie. Mnożymy pięć razy jedenaście przecinek dwa, więc bierzemy kalkulator w dłoń i to robimy. I to nam wychodzi po prostu pięćset pięćdziesiąt sześć kilometrów. Tak? I druga rzecz, jaką musimy zrobić, to pomnożyć sobie pięćdziesiąt razy jeden przecinek osiemdziesiąt pięć i jak pomnożymy to na kalkulatorze, to wychodzi nam to dziewięćdziesiąt dwa przecinek pięć.
To do siebie oczywiście dodajemy. Tak, i wartość, którą uzyskamy, to jest sześćset czterdzieści dziewięć kilometrów i to jest wynik w przybliżeniu. Tutaj powinniśmy sobie wpisać w przybliżeniu sześćset czterdzieści dziewięć kilometrów. No i to jest, słuchajcie, bardzo ważne, że to jest rozciągłość po południku. Czyli te takie, jest to jakby uśrednione, jakby te punkty leżały na jednym południku. De facto tak nie jest, one leżą na różnych południkach, więc jest to obarczone pewnym błędem. Niemniej do matury musicie umieć po prostu rozciągłość południkową policzyć w stopniach i kilometrach. No i zauważcie, że nie da się tego zrobić z rozciągłością równoleżnikową, ze względu na to, że każdy równoleżnik ma inną y, długość, tak? Natomiast południki mają identyczną długość. I zobaczcie, że to zadanie wcale nie było takie trudne, ale to są podstawy, które koniecznie trzeba znać. I jeśli się Wam podobało, to zapraszam do kolejnego odcinka dotyczącego Polski już za tydzień.